Dzień dobry, nazywam się Jan Ignacy Łubiński. Jestem uczniem trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Gdyni oraz członkiem projektu ExtremeBox. Pozostali dwaj członkowie to Bartosz Kostarczyk oraz Robert Miśkiewicz. Naszymi opiekunami naukowymi są pan Jakub Zdroik oraz pan Adam Nawrot. Celem naszego projektu jest odpowiedzenie na zapotrzebowanie na dane klimatyczne z trudno dostępnych rejonów, w których panują ekstremalne warunki pogodowe, na przykład z koła podbiegunowego bądź górzystego Schwarzwaldu. Osiągniemy to za pośrednictwem małego, autonomicznego systemu pomiarowego, który przez 2 lata, bez żadnej ingerencji ludzkiej, będzie zapisywać dane pomiarowe na wewnętrznej karcie SD lub za pośrednictwem sieci LoRaWAN wysyłać je do połączonej bazy. Jednakże nie jest to jedyna mocna strona naszego narzędzia. Mocnymi stronami są także jego prosta konstrukcja oraz tanie części, co w przyszłości umożliwi nam produkcję masową. Duża ilość takich urządzeń może zostać połączona w sieć, którą można zastosować do badania mikroklimatów, wczesnego ostrzegania o pożarach lasów bądź wykrywania nagłych zmian w pogodzie. W przyszłości planujemy także wypuszczenie na rynek wersji konsumenckiej, która będzie prosta w obsłudze i przyjazna dla nowicjuszy. Mamy nadzieję, że uda się w niej zaimplementować możliwość łączenia jej do generalnej sieci, co jeszcze bardziej podwyższy dokładność naszych pomiarów oraz ich ilość, co da nam pogląd na globalne zmiany klimatyczne i mamy nadzieję, pozwoli nam je spowolnić albo nawet zatrzymać. Dziękuję za Państwa uwagę.